Słuchajcie, super opcja, którą widzę po raz pierwszy w życiu, gdy testuję samochody, to jest odcinkowy pomiar prędkości i system samochodu odmierza mi średnią prędkość siedemdziesiąt osiem, z którą w tej chwili się poruszam na tym dystansie, odmierza mi dystans do końca, pokazuje cały ten odcinek. No kapitalna sprawa, nigdy czegoś takiego nie widziałem, także brawo SsangYong, bo z-, każdy z nas zawsze kalkuluje, jak to jechać, żeby nie zamulać, nie tamować, ale też no nie przesadzić. Więc liczy mi tą średnią siedemdziesiąt sześć, prawdopodobnie średnią licznikową, nie G P S-ową, więc jeszcze to jest parę kilometrów wyżej, ale super. Kilo, kilo czterysta, kilometr czterysta metrów do końca, kilometr trzysta. Fantastyczna opcja, bardzo fajnie. No, to mi się podoba. Instalacja gazowa umożliwia w takich temperaturach zimowych przejście na gaz po odpaleniu, po przejechaniu około dwa i pół kilometra. Tyle musimy zrobić, dwa i pół kilometra przejechać, żeby benzyna przeszła na gaz i spalamy no, ponad cztery dziesiąte litra przy takim odcinku. Niewiele brakuje do pół litra spalonego paliwa, więc no, wyobraźmy sobie, że każdego dnia tak odpalamy pięć, pięć razy w tygodniu, na przykład poniedziałek, piątek, czyli około dwa, dwa i pół litra paliwa spalamy, żeby, żeby przejść na gaz. No trochę jest. Zużycie paliwa, podobnie jak w przypadku Torresa z tym silnikiem jeden pięć turbo, jest spore. Po mieście, po przejechaniu od odbioru sześćdziesięciu siedmiu kilometrów, za moment tyle przekręcę, mamy zużycie paliwa dzisiaj po odjeździe, nawet korki są łagodniejsze, zobaczcie, szesnaście minut jadę, osiem kilometrów i dziewięćdziesiąt dwie setne litra, czyli prawie litr już spalonego paliwa, jedenaście osiem, spalanie w mieście dochodzi do dwunastu litrów, jest to sporo. No ale na szczęście mamy instalację gazową, co bardzo pomaga. Tu odczyty ciśnienia. Instalacja gazowa bardzo pomaga, ale troszkę martwi, że ponad cztery dziesiąte litra musiało minąć, zanim instalacja gazowa przestała migać i przeszła na zasilanie gazem. Więc troszkę tego ben-, troszkę tego paliwa, trochę tej benzyny będzie schodziło zimą. Z systemem stop and start są takie same jaja, jak były w przypadku Torresa. Nawet jak wyłączę klimatyzację, silnik nie zgaśnie, dopóki nie wyłączę całkiem dmuchawy. Jak wyłączę dmuchawę, to w tym momencie od razu, jak widzicie, silnik zgasł. Także chodząca dmuchawa, chodzący wentylator wymusza pracę silnika. Włączę dmuchawę i od razu silnik odpala, zanim puściłem pedał hamulca. No taki urok niektórych samochodów. Oczywiście to podawane zużycie paliwa, te dwanaście i pół kilometra przejechane, półtora litra paliwa spalonego na tym odcinku, to jest szacowanie spalania gazu, bo przecież, y, niewiele powyżej tam czterech dziesiątych litra spalonego benzyny przeszło już nam na, na gaz. Tak więc no, nie wiem jak to tam ten algorytm i komputer liczy, no ale są to dane na gazie.
Cześć, witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na prezentację i wrażenia z jazdy SsangYongiem Korando w wersji Black, w wyczernionej specjalnej wersji, w najnowszej odsłonie tego modelu. Od razu na pierwszy kontakt widzimy pewne podobieństwa z niedawno opublikowanym Torresem na kanale, a więc te takie ala terenowe wstawki, jakieś kolorowe elementy na zderzaku, tak imitujące nieco, nie wiem, jakieś elementy osprzętu pod wyciągarkę. Tak mi się to kojarzy. Oczywiście w tym samochodzie to wygląda dużo łagodniej niż w Torresie, ale nadal ta stylistyka została zachowana. Włączyłem światła dzienne. W tym momencie mamy właśnie załączone dzienne, pozycyjne, należałoby powiedzieć. Z tyłu też się świecą, więc pozycje. Na kołach mamy Toyo w rozmiarze dwieście trzydzieści pięć pięćdziesiąt R dziewiętnaście, Toyo Snowprox, zima, więc zimówki. Bardzo przyjemnie mi się prowadzi ten samochód na tych kołach. Nie jest głośno, dobrze sobie radzą w tej takiej przejściowej jesienno-zimowej aurze. No i zobaczcie, jak wyglądają tylne światła. Bardzo przyjemnie narysowane lampy z tymi LEDowymi paskami. Wygląda dosyć nowocześnie. Centralny stop oczywiście na tej takiej lotce, w tym takim mini, mini spoilerze dachowym. Mamy też tak ładnie wykończoną górę. No widzicie, że czarna góra w tym odcinającym się kolorze karoserii. Ładnie wygląda, napis Korando na klapie. No i bagażnik, bo wypada powiedzieć, że jest to wersja zasilana gazem L P G, co ucieszy wielu liczących złotówki, przeliczających koszt tankowania przejazdu każdych stu kilometrów. Tu mamy podwójną podłogę i tam mamy toroidalny zbiornik. Już nie będę tego mocował się z tym. Ogromny schowek, gdzie mieści się spora butla. Z mojego przebiegu wygląda to tak, że spokojnie jesteśmy w stanie zrobić w cyklu głównie trasa, trochę miasta, około trzysta kilometrów, aż opróżnimy zbiornik, więc szału nie ma. Trzeba będzie mniej więcej to co te trzysta, trzysta z groszami tankować, no chyba że będziemy ciągle po mieście jeździć, to może nawet być problem z dobiciem do trzystu kilometrów, jak będziemy tam osiągać spalenie jedenaście i pół, dwanaście regularnie. Ale co mogę pokazać, jeśli chodzi o bagażnik? No, że jest dość szeroki, roletka pracuje sprawnie, bez problemu chodzi, nie tak jak czasami się zdarzają takie badziewne roletki dziadowskie, no tutaj nie ma czegoś takiego. Tu ukryty zasilający na dwanaście woltów, sto dwadzieścia watów w maksymalnym układzie port dwunastowoltowej instalacji, tak zwane gniazdo zapalniczki. No i bagażnik rozmiarem nie grzeszy, ale pamiętajmy, że gdyby nie było instalacji gazowej, butli gazowej, można by zrobić duży uskok i wtedy byłaby dużo większa Pakowność. Jeśli chodzi o klapę, jest nie najgorzej, aczkolwiek no, ja się rzadko kiedy mieszczę pod klapami. Są samochody, które oferują metr dziewięćdziesiąt, a nawet więcej miejsca pod klapą. Niestety Korando do takich nie należy. Oświetlenie jeszcze bezpieczeństwa. Jak otwieramy klapę, warto pokazać, że są tu żarówki. Zwykłe żarówkowe oświetlenie. To będzie pewnie widać, jak zbliżę, że jest to zwykła żarówka. Albo i nie będzie widać. To możecie mi wierzyć na słowo, że jest to żaróweczka. Zwykła W pięć W pewnie. No i tyle. Tu jest też oświetlenie bagażnika. Też na to wygląda, że żarówkowe po temperaturze świecenia barwa. Dajcie znać, co myślicie na temat stylistyki tego samochodu. Jeszcze Wam za chwilę pokażę światła awaryjne, jak pracują. A tu mamy miejsce z tyłu. Fotel ustawiony na niecałe metr dziewięćdziesiąt, więc widzicie, że miejsca jest całkiem sporo. Tu kolejny port dwunastowoltowej instalacji, z przodu będzie jeszcze jeden, więc pod tym względem jest na bogato. Pas dla trzeciego pasażera z tyłu, nie spod sufitki, nie z sufitu, tylko z kanapy, to się chwali. Podłokietnik w miarę ok z kubeczkami, także te pasy spod sufitki nie lubimy, to lubimy, że jest właśnie z kanapy pas. No i jeszcze można złożyć siedzenie, żeby pokazać, jak to wygląda. Przy tej wysokiej podłodze będziemy mieli praktycznie płaską powierzchnię załadunkową. To zawsze ten konflikt z pasem trzeba to... O, jak jedną ręką się robi, ale to w każdym aucie. Chyba że jest inny system jakiś tam. Czasami się zdarza. Wnętrze, o, wybaczcie za jakieś tam bibeloty, no ale zima, więc trzeba mieć jakieś tam środki do czyszczenia. Wnętrze bardzo ładnie wykonane, klamki też w jakości może nie tak fajne jak w Torresie, troszeczkę plastikiem tu trąci klamka, ale przyciski do szyb w trybie auto, widzicie dwie przednie szyby, dwie tylne już bez trybu auto. Obsługa tych przycisków jest przyjemna, fajnie pracują, wysoka jakość wykończenia niektórych elementów, niektórych trochę mniejsza. Podoba mi się, że nie ma tego dzyndzla, co w Torresie po liftingu, tylko jest normalny lewarek, to dużo przyjemniej się operuje automatem, dużo fajniej to chodzi. Dosyć wysoka zabudowa frontu auta, widzicie, że ta jest ta ściana tu poprowadzona tak, ale w miarę okej. Też nie mam krytycznych uwag. Panel przycisków do rozjaśniania lub przyciemniania deski, podgrzewanie kierownicy, super, że jest, podgrzewanie siedzeń też jest. No i podgrzewanie kierownicy zostaje zapamiętane, jak już je włączymy, to przy każdym odpaleniu nie trzeba go ponownie włączać, czego nie można powiedzieć o wkurzających niańkach, które jak w każdym samochodzie dzisiaj produkowanym trzeba wyłączać każdorazowo, przeklikać się przez menu, żeby nas nie wkurzały. I to jest denerwujące przy nieprzyjemnych odgłosach. A w SsangYongu te odgłosy są dość penetrujące, co mówiłem podczas testu Torresa. Fajna jakość przycisków, dużo przycisków fizycznych, mimo tego, że wiele rzeczy możemy ustawiać przez Dosyć duży ekran systemu inforozrywki. Tu mamy też konkre-, ko-, kolejne przyciski do konkretnych trybów, tryby jazdy, czego mi brakowało pod ręką w Torresie, tam trzeba było się przeklikać z ekranu. Nie znalazłem żadnego innego skrótu klawiszowego, żeby to szybko obsługiwać. Wyłączanie systemu stop and start, port U S B, dwunastowoltowy, trzecie gniazdo, które widzicie. No i tutaj miejsce na telefon. Nie widzę, żeby można było ładować indukcyjnie, nie ma żadnego włącznika, nie ma symbolu, więc nie mamy w tym samochodzie. Schowek na okulary, lampki LEDowe, nie ma okna panoramicznego, lusterka podświetlane są, tu już taka żarówka żółta, pasażer też, prawdopodobnie tak jest, po otwarciu daszka będzie miał podświetlenie. Samochód przyjemny, nie będziemy tu się za bardzo rozwodzić, jeszcze pokażę wam ten silnik. Silnik półtora litra, cztery cylindry. Z tyłu jest ten sam rozmiar opony, oczywiście nie wspomniałem, i nie ma wentylowanej tarczy. W przeciwieństwie do Torresa tu mamy ciężką maskę, którą trzeba dźwigać samemu, i badyl, nie ma teleskopu, teleskopów nie znajdziemy. Jest natomiast wygłuszenie maski. Tu zapinamy ten metalowy pałąk, żeby nie spadł nam na głowę. No i jednostka znana nie tylko z tego modelu. Klapki już tym razem zamknięte. <laughs> Płyn spryskiwacza, klapka też zamknięta. To jak nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam do obejrzenia testu Torresa. No i tyle. Samochód podoba mi się. Może nie jest to szczyt piękności, gracji, szyku i urody, ale jest, tworzy zgrabną całość, fajnie wygląda i myślę, że znajdzie swoich zwolenników, odbiorców. Jestem, jestem z tej stylistyki, powiedzmy, że tak umiarkowanie zadowolony, bardziej zdecydowanie bardziej podoba mi się Torres, ale tutaj yy, też nie można za bardzo krytykować czy się czepiać. No, wygląd rzecz gustu, kwestia gustu. Dobra, nie przedłużam, ruszamy we wrażenia z jazdy. No dobra, jestem właśnie w tej chwili w trasie powrotnej. Po zrobieniu dwieście dwadzieścia jeden kilometrów, jeśli mówimy tylko o drogach krajowych. Mam zużycie paliwa, bo zresetowałem przed odjazdem dziewięć i trzy, więc no wiadomo, że prawdopodobnie tutaj to przeliczanie nie jest doskonałe, jeśli chodzi o odwzorowanie tego zużycia paliwa, bo jedziemy cały czas na gazie tą trasę, a nawiasem mówiąc gazu mamy już samą końcówkę, bo e, mam w tej chwili no, czerwoną kreseczkę na samym dole tego wskaźnika, nie wiem, czy tam będzie widać, no ale to może zobaczycie. Asystent pasa dba o to, żebyśmy jechali cały czas zgodnie z tym, jak są namalowane linie. Niańki ograniczające nas, studzące zapędy, jeśli chodzi o prędkość, też pilnują. Tu niby, niby gdzieś tam się pojawiło przed chwilą siedemdziesiąt na godzinę, no to jedźmy. Chociaż licznik przekłamuje, jak w niemal każdym aucie na rynek europejski. W tej chwili jedziemy siedemdziesiąt cztery na godzinę, według G P S-u siedemdziesiąt, także tu jest około pięć na godzinę przekłamania. Nieprawda, bo tam już było, właśnie, to jest to, co mówiłem wiele razy w czasie testów, że Skrzyżowanie ograni- eliminuje to ograniczenie siedemdziesiąt i wraca dziewięćdziesiąt, dlatego będziemy tak jechać teraz dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt z kawałkiem G P S-owe. No a nawigacje tego nie robią. Systemy Sign Assist informują nas, dopóki nie będzie znaku anulującego, czego często, bardzo często w Polsce nie ma. Po prostu skrzyżowanie, znając, każdy znając przepisy wie, że tak jest. Po skrzyżowaniu wraca ograniczenie obowiązujące główne ograniczenie na danej drodze. No to o, i dopiero teraz jest znak ponawiający, jak widzicie, jest siedemdziesiąt na godzinę i dopiero tutaj będziemy musieli się ewentualnie trochę przyhamować. No ale nieważne. Jak mówiłem podczas prezentacji, około trzysta kilometrów zasięgu na gazie, zaraz mi się skończy, ale z tym gazem to jest tak, że wiecie, no jak mam niby trzysta dwadzieścia jeden i sześć, tylko że to jest y, głównie trasa, no po mieście to spalanie będzie jednak wyższe, a spróbujemy obniżyć temperaturę klimatyzacji, zostawimy nawiew, damy low i zobaczymy, czy zgaśnie nam silnik. Nie, nie zgasł nam silnik, chociaż specjalnie się zatrzymałem na chwilę. No i za mną ciężarówka, nie chcę jej blokować. Też takie były pytania, czy jak na przykład nie będzie ogrzewania, to klimatyzacja w którymś tam aucie, które testowałem i mówiłem, że system stop and start jest odcięty i w mieście, żeby no, oszczędzać paliwo na długich czerwonych światłach, czy gdy trafimy w duży korek, no to niestety musimy odciąć dmuchawę. Nie tylko sprężarkę klimatyzacji, ale w ogóle dmuchawę. I wydaje mi się tak, tak, bzdura, bo już jest dziewięćdziesiąt, tak jak powiedziałem, skrzyżowanie było duże ze światłami, anulowano ograniczenie, więc nie dajmy się zwariować. Jak ludzie jeździcie z tymi niańkami, znakami, to myślcie zawsze, bo inaczej to jest tamowanie ruchu. I nie ma to najmniejszego sensu. Lusterka w porządku, kształtem dosyć szerokie, panoramiczne, w sensie, że wszystko widać, na wysokość nie za dużo, ale dzięki temu mniejszy hałas produkują. Jak widać, wszystko jest ok. Kabina jest nieźle wyciszona, naprawdę w porządku się tu jedzie, z prędkościami sto sto dziesięć G P S-owymi, czyli licznikowymi to będzie odpowiednio sto piętnaście, tam do stu dwudziestu. Jest, jest w porządku, nie, jest ten szum przyjemny, te częstotliwości, shut up, te częstotliwości nas, oprócz tych właśnie pikadełek, nie męczą, nie, nie penetrują nam czachy, więc nie ma tu szumu piskliwego, wysokich częstotliwości, nie ma tu łomotu z dołu. Jest w zasadzie taka, no, taki szum bardzo przyjemny, który no, może w bardzo długiej trasie nawet sprzyjać komuś, kto przy białym szum, szumie potrafi zasypiać, jak jest biały szum. No ale to już wiecie, no, to trzeba znać swój organizm. Ogólnie jestem zadowolony, auto prowadzi się doskonale, jeśli chodzi o równą, gładką nawierzchnię. Jest podobny, podobne mam uwagi jak z Torresem. Tu jest troszeczkę lepiej, troszeczkę mniej sztywno niż w Torresie, którego dla Was testowałem niedawno, ale też Gdy jedziemy po nierównościach, wyboistej drodze, to też odczuwamy sporo, może troszkę bardziej sprężysty, komfortowy jest fotel, ten, ten, ten fotel skórzano-materiałowy w tej wersji wyposażenia jest przyjemniejszy niż tamte troszkę twarde siedziska. Też może trochę brakuje mi na długość siedziska, może podłokietniki są za twarde, z lewej strony właśnie wciskam teraz prawy, też no za twarde troszkę podłokietniki. Zawieszenie bardziej twarde niż pontonowe, niż sprężyste komfortowe, ale ta, to jest akurat dobra cecha dla tego samochodu, ponieważ pewnie się prowadzi. Skrzynia świetnie radzi sobie z komendami z, z naszej prawej nogi. Zmiany biegów odbywają się doskonale, te świetnej jakości manetki, podobnie jak w Torresie, są w zasadzie zbędne w czasie całego mojego testu. Tam nie używałem ich, no tylko na próbę zbiłem, czy to działa i jak to funkcjonuje. No w porządku, ale skrzynia świetnie zestopniowana, świetnie współpracuje z silnikiem. Jeszcze po autostradzie z prędkościami sto czterdzieści, licznikowymi około sto pięćdziesiąt nie jechałem, więc, więc yy, zrobimy sobie taki update. No ale to spalanie, mówię, odkąd yy, zasięg przelicza nam, wiadomo, pełen pak, pełen bak benzyny, gaz się zaraz skończy. To dziewięć trzy, odkąd zresetowałem w Warszawie przy wyjeździe, no to nie jest zużycie paliwa dla jeden pięć turbo jakieś wybitnie niskie, szczególnie, że wiadomo, w tych czasach królują na rynku hybrydy w takich pojemnościach i chociażby Honda H R V, którą testowałem, paląca około pięciu litrów, no będzie tu pod każdym względem ekonomiczniejsza, a wcale nie będzie na promocjach, może nie być droższa nawet przy takiej zagazowanej wersji Korando na wypasie. Ale tu mówię, no nie można temu autu w zasadzie wiele, do wielu się rzeczy przyczepić. Nie można. Podgrzewany wieniec, jak powiedziałem, dobrej jakości przyciski, ekran dotykowy, system audio, tak podobnie jak w Torresie, nie powinien nikogo rozczarować. No nie spodziewajmy się tutaj Mark Levinsona z Lexusa czy Bowers and Wilkins z Volvo. To nie jest, to nie jest ten pułap i, i myślę, że nikt o zdrowych zmysłach nie będzie tego oczekiwał, ale daje radę i w zasadzie na płaskich ustawieniach tutaj, nie szukając specjalnie niczego, nie grzebiąc, da się podcastu słuchać muzyki całkiem przyjemnie, więc no znowu kolejny SsangYong, który pod względem audio mm, nie rozczarowuje. I to jest dla mnie, dla muzyka z zawodu ważne. I jak słyszycie, przy stu licznikowych, czyli dziewięćdziesięciu czterech, dziewięćdziesięciu pięciu, no nawet teraz pod dziewięćdziesiąt sześć przez moment szliśmy, około czterech pięciu na godzinę przy przy setce. Wyciszenie, takie wyciszenie kabiny jest optymalne. Na przykład gdybyśmy mieli porównać z Suzuki, czyli Japończykiem, tańszym nawet, wiadomo, że Suzuki jest bardziej japońską Dacią, no to, to tam jest głośniej. Czy będziemy mieli do, do czynienia z Vitarą, czy S-Crossem, czy, czy Swiftem nowym, najnowszym, to tam po prostu jest w każdym z tych aut głośniej.
Ekran dotykowy sprawnie reaguje na to, co chcemy z niego uzyskać, te komendy, które mu tam wklikujemy w czasie jazdy. Pod tym względem też mu zarzucić wiele nie można. Dopracowany samochód, zwarty, zbity, fajnie prowadzący się. Pokażę Wam jeszcze może menu, jakie tu mamy, całkowity czas systemu stop and start po tych trzystu kilkudziesięciu kilometrach od odbioru to tylko czternaście minut, no ale z wiadomych względów wiadomo, że ta klimatyzacja dmuchawa musi cały czas chodzić, zimno, żeby nie parowały i tu będziemy mieli z tym problem, żeby ten system działał. Dwie, mówię oczywiście o gaszeniu silnika. dwieście trzydzieści trzy kilometry i sześć dziesiątych samej trasy, średnia siedemdziesiąt siedem, przy tym spalaniu powyżej dziewiątki, no i cały dystans trzysta trzydzieści jeden przecinek sześć testowy, sześć i pół godziny średnia, niecałe pięćdziesiąt. Fajne jest wskazanie ciśnienia, tu zasięg, cały czas jesteśmy na resztce, resztce gazu. Zobaczymy, jak zasięg będzie szacowany, przeliczany, jak zaczniemy korzystać z pełnego baku paliwa. No i tu mamy w P S I podane dla każdego z kół odczyty ciśnienia. No bardzo przydatne informacje. Tu też klikając tą, ten przycisk funkcyjny możemy zmienić widok tego, co nam się wyświetla. No wiecie, no takie tam różne rzeczy. Ja bardziej wolę klasyczne zegary, imitujące ta, ta cyfrowa matryca tu przed nami, imitująca nam analogowe zegary ze wskazówkami, bardziej mi leży niż takie futurystyczne, niż takie futurystyczne ustawienia. Ale widzicie, że można tu co kto lubi,
Za sześćset metrów. Na rondzie, drugi zjazd.
co kto lubi, wyświetlany może być obraz w różnych, w różnych konfiguracjach. I nawet nawigację możemy mieć przed, przed oczami. Widzicie, że całkiem fajnie. No tak sobie nawet pojadę teraz przez chwilę. Po zrobieniu pięćdziesięciu trzech i sześć dziesiątych kilometra spaliłem pięć i czterdzieści trzy setne litra, więc mamy powyżej dziesięciu litrów zużycie paliwa w tej trasie. No niestety tak to auto już pali tego gazu, no ale to wiecie, gazu zawsze pali trochę więcej niż benzyny, więc powiedzmy, że na benzynie byłoby nieco, nieco ekonomiczniej. Po zrobieniu pięćdziesięciu sześciu kilometrów mam zużycie paliwa pięć sześćdziesiąt osiem setnych, czyli powyżej dziesięciu litrów spalanie, odkąd uruchomiłem samochód i wracamy w drodze powrotnej. No sporo, ale pamiętajmy, że najczęściej tak jest, że samochody palą trochę więcej gazu niż benzyny, gdy mają instalację gazową. No więc no, na benzynie zużycie paliwa pewnie byłoby nieco niższe, no ale dla ekonomiczności, dla naszego portfela to i tak by nic nie pomogło, bo byśmy wtedy dużo więcej wydawali. Więc no tak wygląda spalanie na gazie, gdy wcale nie jadę ostro, dynamicznie, jadę krajówką. pięć przecinek siedemdziesiąt trzy litra spalone na pięćdziesięciu sześciu i osiem dziesiątych kilometra. To najlepiej pokazuje, jak żłopie Korando.
A teraz chciałem dla Was nagrać w trasie powrotnej nocny odcinek na autostradzie. Pewnie komentowałem wyciszenie, lusterka i inne opcje w czasie jazdy autostradowej, no ale to, co się nagrało, no to posłuchajcie sami. Także bardzo mi przykro, ale to jest właśnie audio z zapisu, a ponieważ było to niemal dwa miesiące temu, na początku grudnia zeszłego roku, to zupełnie nie pamiętam, o czym wtedy mówiłem. No dobrze, to pora na podsumowanie SsangYonga Korando względem rywali podobnych aut, które możemy dostać w salonach na naszym rynku. Honda H R V. Bardzo fajny samochód, który pochwaliłem w testach, ale ma jedną wadę względem na przykład tego samochodu, w którym możemy mieć opcjonalnie napęd na cztery koła. W Hondzie H R V nie możemy. Tam jest napęd tylko na dwa koła, żebyśmy nie wiem co chcieli, nie dostaniemy napędu na cztery koła, więc jeśli ktoś musi mieć napęd na cztery łapy, to SsangYong Korando tutaj wychodzi na prowadzenie. Ekran obsługuje się przyjemnie, nie mam zastrzeżeń, deska jest dobrze spasowana, dobrze zmontowana, wszystko pracuje w porządku. Feedback z przycisków, które są na kierownicy, też jest ok, jak, jak również tu powiedziałem. System stop and start działa dzisiaj na przykład, ale gdy nie mamy przycisku auto aktywnego, na przykład gdy sobie ustawimy, zobaczcie, dmuchawę w inny sposób i, i wtedy potrafi, no nie wiem dlaczego teraz nie gaśnie, no ale generalnie potrafi to zgasnąć. Jak dojeżdżam do świateł, to gaśnie. System hamulca postojowego, linkowego, czyli ręcznego, potocznie mówiąc, zaciągnięty. Nie mamy, niestety nie mamy systemu auto hold, co troszeczkę przeszkadza w miejskiej jeździe, w miejskich korkach. No i zobaczcie, jakie dzisiaj odnotowałem spalanie na dystansie porannego przelotu dwudziestu czterech kilometrów, dwa osiemdziesiąt sześć litra, czyli kilkanaście litrów będzie powyżej, grubo powyżej dziesięciu, prawie godzina jazdy. No nie są to wyniki imponujące, czyli widzicie, mamy mniej więcej dwanaście litrów. Dzisiaj jak jechałem, to było równo dwanaście. Stop and start aktywny przez niecałe dwadzieścia minut na dystansie sześciuset dwudziestu kilometrów, czternaście godzin dwadzieścia siedem minut cała jazda. Więc statystyki pokazują jasno, że szczególnie zimą ten system stop and start praktycznie nie działa, chociaż zawsze go mam włączonego. To system, ten system, samochód sam go uruchamia, gdy są warunki. Tryb auto eliminuje system stop and start, jak powiedziałem, gdy sobie ustawimy nawet pracę sprężarki klimatycznej, ale w trybie numer, no teraz nawet po wyłączeniu z jakichś powodów nie gaśnie mi silnik. Ogólnie muszą być spełnione jakieś tam warunki. Trudno. Zawieszenie pracuje bardzo fajnie, jeżeli mamy równą nawierzchnię, gładką drogę, super, auto prowadzi się rewelacyjnie. Natomiast gdy mamy nierówności poprzeczne, jakieś wertepy, no to potrafi mocno uderzyć ten samochód, wtedy nie jest przyjemny i tak jak powiedziałem w przypadku Torresa, pochwaliłem tam bardzo zawieszenie, ale na dobre drogi. Gdy mamy niefajne drogi, dziury, mnóstwo jakichś łatanych, brzydkich fragmentów nawierzchni z wyrwami, studzienkami, no to to jest przykra sprawa. Naprawdę nie jest to miłe, gdy czasami aż się boimy o to, czy czegoś nie urwiemy, bo są takie uderzenia, szczególnie z przedniego zawieszenia to czuć. No mówię, no co kto lubi. Jak ktoś lubi wytrząchanie bebechów, no to super, będzie się czuł jak ryba w wodzie. Jeżeli ktoś lubi bardziej komfort, no to w mieście w takich trudniejszych warunkach, no raczej bym sugerował ewentualnie pomyśleć o innym samochodzie. Bardzo fajnie się mi jeździło, gdyby nie wysokie zużycie paliwa i to przypominam Wam, że benzyna, od ten cały dystans dwunastu litrów średniego zużycia paliwa to jest już na benzynie, więc nieważne, czy będziemy mieli gaz czy benzynę, auto zawsze spali dużo. Kluczyk tradycyjny z grotem, ale bardzo fajny w SsangYongu ten kluczyk, taki masywny, duży, więc no cóż, no nie wypada nie polecić, nie licząc twardego zawieszenia na nierówności, wysokiego zużycia paliwa, szczególnie jeżeli nie mamy instalacji gazowej, wtedy to zaboli. No a poza tym samochód naprawdę przyjemny, fajny, dobrze wyciszony. No, nic tylko odbyć jazdę testową i samemu się przekonać, czy to jest to, czego szukamy. Tyle. Trzymajcie się. No jestem już przy zwrocie auta do parku prasowego. Chciałem Wam powiedzieć, że na gazie zrobiłem w całości i na benzynie sześćset siedemdziesiąt jeden i siedem dziesiątych kilometra, średnia czterdzieści jeden z testów, szesnaście godzin trwała ta przyjemność. Gazu wystarczyło, mimo tego, że czerwona kreseczka stanu zbiornika gazu była już od około dwustu dziewięćdziesięciu paru kilometrów, to do czterystu trzydziestu wystarczyło gazu i wtedy całkowicie mi odcięło zbiornik z gazem, przeszło na benzynę. Także no tak to wygląda. Spalanie od około dwustu kilometrów po Warszawie na benzynie jedenaście i pół litra. No i tyle. Start stop niecałe dwadzieścia minut przez tych szesnaście godzin czternaście minut. Tyle z informacji ze statystyk.